Cześć moi kochani. Wiecie co, za oknem już się zaczyna taka niefajna pogoda. Nie ma już słoneczka, no ale co tu się dziwić. Niedługo się jesień zaczyna. Tak prawdę mówiąc, to w Anglii jeszcze takiego ekstra lata nie było, a już się zaczyna jesień. I w związku z tym yy, ja chciałabym Wam coś pokazać, co nam również pomoże zdobyć naszą odporność. O czym ja mówię? Oczywiście wiecie, na zdrówko. Ja piję, ja się bez tego nie ruszam. Wygląda to tak. Jest to herbatka w jednej saszetce. Moi kochani, mamy mnóstwo dobroci. Ja Wam przeczytam, co tutaj się znajduje. Zacznę od kwasu galusowego, ponieważ w takiej jednej saszetce, bo tu jest sto procent herbaty puer, żadnej z domieszkami, po prostu sto procent. Wlewamy to na wodę około osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Mieszamy, pijemy, pijemy ciepłe, pijemy zimne. Ważne tylko nie zalewać gorącą wodą, żeby swoich właściwości nie straciła. I tak, w tej saszetce jest dwadzieścia cztery czy dwadzieścia sześć, już nie pamiętam, ale bardzo dużo. Jest, <laughs> się zamotałam. Jest, daj, powiedzmy tak, jest dwadzieścia cztery porcje kwasu galusowego, czyli tak jakbyśmy zamknęli w tej saszetce dwadzieścia cztery filiżanki normalnej herbaty. I no, no wiadomo, ekstrakt jest ekstraktem, ale aż tyle. A co ten kwas galusowy nam daje, kochani? No jest obecny w tej herbacie, jest związkiem o silnych właściwościach antyoksydacyjnych. Dzięki temu neutralizuje wolne rodniki, co może pomagać w ochronie organizmu przed stresem oksydacyjnym, wspiera układ odpornościowy, działa przeciwstarzeniowo. No a tego wszyscy chcemy przecież, prawda? Ponadto kwas galusowy ma właściwości przeciwzapalne i przeciwbakteryjne, ściągające, co może wspierać zdrowie skóry oraz przyspieszenie gojenia ran. Spożywanie herbaty z kwasem galusowym może wspomagać zdrowie układu krążenia, obniżając poziom cholesterolu, o czym się już nie jedna osoba przekonała, między innymi mój mąż, <laughs> i działa przeciwmiażdżycowo. Tak dosłownie Czyści, czyści żyły z tych wszelkich niepotrzebnych blokad. Sugeruje się również w badaniach, że kwas wspiera walkę, walkę z cukrzycą i zmniejsza poziom glukozy we krwi. Tak, to też jest prawda. Jak się zaleca? Zaleca się picie tego typu herbaty dla osób szukających neutralnych metod wspomagania zdrowia, zarówno ze względu na jej potencjał antyoksydacyjny, jak i wsparcie dla procesów przeciwzapalnych i ochronnych w organizmie. Kochani, ta herbata oprócz tego, że ma ten kwas galusowy, jeszcze zabija wszystkie grzyby i, i wszystkie takie niepotrzebne rzeczy w całym naszym przewodzie pokarmowym. No, ym, takich, tak, takich cudów to, to nie ma w takich zwykłych herbatach. Ale jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że właśnie ona jest specjalnie, specjalny rodzaj fermentowanej herbaty, która ma mnóstwo korzyści zdrowotnych oprócz, oprócz tego kwasu galusowego, ponieważ wspiera trawienie i metabolizm. Jest często stosowana jako wsparcie dla procesów trawiennych i wspomaga odchudzanie. Jak najbardziej. Zawarte w niej polifenole pomagają w szybkim trawieniu tłuszczów, dokładnie, co sprawia, że są one łatwiej przekształcane w energię, zamiast odkładać się jako tkanka tłuszczowa i oczywiście sprzyja redukcji wagi. To dla kobiet szczególnie to jest taki hmm, sympatyczny objaw uboczny. Yy, oczywiście działania przeciwzapalne i przeciwwirusowe to jest to, co ja mówiłam. Oczyści nam cały organizm z wszelkich grzybów i, i takich drobnoustroi, niepotrzebnych rzeczy. Yy, wykazuje silne właściwości przeciwzapalne, przeciwwirusowe, wspiera organizm w walce z infekcjami oraz chorobami układu pokarmowego. Tak, bardzo uodparnia nasz organizm, bardzo go wzmacnia i, i uszczelnia nasze naczynia krwionośne również. A najprzy, najprzyjemniejsze to chyba są te efekty uboczne, kiedy tak naprawdę to bo oczywiście wszystko zależy od organizmu, ale tak naprawdę w moim przypadku to zabiło całkowicie ym, chęć na podjadanie słodkiego. I po prostu nie. I, i to nie było, że ja nie chcę, tylko po prostu mój organizm tego Mijał to. Mijał, nie widział jak gdyby. Oczywiście detoksykacja organizmu. Zawiera związki o działaniu przeciwutleniających, które chronią komórki przed szkodliwym działaniem wolnych rodników. No a to, to już jest jedna z podstaw. Wpływa na redukcję stresu oksydacyjnego, co może spowolnić proces starzenia i zmniejszać ryzyko chorób takich jak miażdżyca. Tak, kochani. Wspomaga zdrowie skóry i układ odpornościowy. Picie herbaty może także poprawić stan skóry, zwłaszcza w przypadku problemów z trądzikiem. Mnóstwo, mnóstwo było zaleceń za moich czasów jeszcze pijcie bratki, miętę, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. No i to miało na, właśnie na zasadzie oczyścić nasz, nasz przewód pokarmowy, ponieważ to, co wywala nam na skórze, to, to jest efektem tego, co my mamy w środku. No i, i tak naprawdę to ta jedna saszetka robi taką robotę, jakiej nie robi żadna inna. Dokładnie, ponieważ działa całkowicie na, na nasz organizm w ten sposób, że mm, y, ja bym to porównała do odkurzacza. Czyli wchodzi w nas i wywala wszystko, co nam niepotrzebne. A oczywiście wiadomo, jeżeli coś nam, nas oczyszcza, to nas musi oczyścić. Mogą być różne objawy na początku. Może być częste, bardzo częste sikanie, ale to jest super, bo znaczy, że widzimy, że z nas wychodzi. Może nas również przeczyścić. Oczywiście, że tak. To nie jest efekt zatrucia, tylko to jest efekt odtrucia i to nie jest jakiś zły objaw, tylko bardzo dobry, bo coś się takiego, coś się takiego wtedy dzieje. I wspomaganie zdrowia skóry i układu odpornościowego. Picie tej herbaty może także poprawić stan skóry, zwłaszcza w przypadku problemów z trądzikiem, przeciwzapalny i przeciwbakteryjny. I teraz tak, ze mną jest taki problem, bo ja uwielbiam tą herbatę, a ona jest zalecana, <laughs> że powinno się ją nie spożywać w nadmiernych ilościach. Jedna saszetka dziennie wystarczy i tutaj jest taka opcja. Zalecane jest pić jedną saszetkę na, na poprawę energii, na, tak jak kawę, na rozruch rano się pije. Tak samo tą herbatę można wypić na czczo i wtedy się jedzie, tak naładowanym się jest energetycznie. Natomiast jeżeli chcemy, żeby to nam działało na, na nasz organizm właśnie w ten sposób, że tak jak kobiety na to czekają szczególnie, czyli na te efekty uboczne przemiany materii, czyli z zrzucenie wagi, to wypijamy ją po jedzeniu. Tylko znowu to nie jest żadna zasada, dlatego że ja wiem z doświadczenia, że każdy, każdy organizm jest inny, nawet patrząc u mnie w, w, po, po najbliższych, którzy, którzy to spożywają. Ja na przykład piję dwie herbaty dziennie, bo ja ją uwielbiam. Mnie ona bardzo smakuje i no i ją lubię. Dla mnie nie ma znaczenia, że ja ją wypiję rano, czy po południu, czy wieczorem. Ja potrafię ją wypić wieczorem i iść spać. Natomiast dużo osób, to jest kwestia przetestowania, dużo osób po godzinie piątej, na zasadzie tak jak kawę, po godzinie piątej jak, jak już wypije tą herbatę, ma problem po prostu z zaśnięciem. Dlaczego? Dlatego, że ona pobudza, zamiast już wyciszać na wieczór. No i, no i właściwie, kochani, to by było tyle. A chyba męża widzę, no tak. Właśnie opowiadałam, jak ci cholesterol spadł <laughs> między innymi po piciu, po piciu herbaty. Między innymi oczywiście, bo bierzesz naprawdę, naprawdę fajne, fajne rzeczy. No i jak, jak widać na załączonym obrazku, <laughs> wszystko się dzieje dla dobra. Także ja Wam życzę miłego dnia. Tutaj herbatka jest dostępna, kochani. Jeżeli ktoś sobie życzy, proszę bardzo, proszę napisać i, yy, i albo zamówić, albo ja po prostu pokażę, jak sobie samemu można zakupić. Ale jeszcze wracając do y, tematu z poprzedniego tygodnia, y, dzisiaj zrobię losowanie. Takie szybkie, ekspresowe, bo y, powiem Wam, że ja zapomniałam o tym. No i będę szczera i już. Więc kto jeszcze nie zagłosował pod postem, jaką maseczkę chce i dlaczego, czy nawilżającą, czy ujędrniającą, proszę napisać pod postem. Ja Was ściskam i miłego dnia.